To nie pierwsza taka akcja szczecińskiej inicjatywy Basta. Tym razem jej członkowie zebrali się przed rektoratem Zachodniopomorskiego Urzędu Technologicznego. Jak zawsze i tym razem poza afiszami uczestnikom manifestacji towarzyszyły maski zwierząt.
Apelujemy o zamknięcie pracowni hodowli zwierząt futerkowych. Nie chcemy nieetycznego nauczania takich przedmiotów jak futrzarstwo oraz hodowla zwierząt futerkowych. Nie chcemy, aby w Polsce miliony zwierząt zostały zagazowane i rażone prądem i obdzierane ze skóry, po to tylko, żeby można było kupić luksusowe produkty w drogich sklepach.
Akcja jest częścią kampanii Szczecin bez futra, mającej na celu przeciwdziałanie rozwijaniu przemysłu futrzarskiego w województwie zachodniopomorskim. Ma również uświadomić szczecinianom, jak ważny jest świadomy wybór przy zakupie ubrań, bo być może ich produkcja wiąże się z cierpieniem zwierząt.
Jeżeli chodzi tutaj o teraz nasze działania lokalnie, głównie protestujemy przeciwko pracowni hodowli zwierząt futerkowych na ZUT-cie. Chcemy, żeby została zamknięta, żeby uczelnia zlikwidowała takie przedmioty jak futrzarstwo i hodowla zwierząt futerkowych. A ogólny nasz cel kampanii i wspólnej ogólnopolskiej kampanii to jest przeciwdziałanie przemysłu futrzarskiego w Polsce, żeby doprowadzić do całkowitej zakazu hodowli zwierząt na futra w Polsce.
W liście skierowanym przez szczecińską inicjatywę na rzecz zwierząt do rektora ZUT-u czytamy: Wyższa uczelnia odpowiadająca za wykształcenie tak sporej rzeszy studentów, którzy w przyszłości kreować będą wizerunek naszego społeczeństwa, nie powinna przyczyniać się do rozwoju przemysłu futrzarskiego stanowiącego zagrożenie dla środowiska przyrodniczego oraz ignorującego kwestie etyki wobec zwierząt. Jak podaje przedstawiciel Basty, list pozostał bez odzewu.
Chcielibyśmy, żeby uczelnia się do nas odezwała, rektor, do którego składaliśmy pisma, żebyśmy wiedzieli, jakie jest ich stanowisko, bo do tej pory czegoś takiego oficjalnie nie dostaliśmy. Będziemy robić kolejne akcje w różnej formie, to czas pokaże, jak to będzie wyglądać do skutku, aż zostanie zlikwidowany i zamknięta pracownia.
Odezwy ze strony ZUT-u wciąż nie ma, za to do protestujących przed wejściem do rektoratu wyszedł rzecznik prasowy uczelni. Niestety zamiast dialogu były niekonwencjonalne metody zakłócania porządku. Takie postępowanie zarówno uczelni nie przynosi dobrego zdania, jak i również przyciąga uwagę przechodniów do protestujących.
W ogóle się nie znam na futrach, ale jeżeli to szkodzi zwierzaczkom, to po prostu jestem absolutnie na nie.
Problem niewątpliwie jest rozległy. Zapewne o wiele łatwiejsze byłoby rozwiązanie go, gdyby doszło do dialogu między obiema stronami. To wbrew pozorom znacznie łatwiejsze niż niewyszukane prowokacje.